Jutro na tej grządce podwyższonej będę sobie siała szpinak. Ja zobaczyłem, że jest tu sporo przytuli czepnej, więc i tak to muszę wyrwać i, i postanowiłam, że sobie zrobię taki macerat właśnie z przytuli czepnej. Idealny właśnie na wiosnę, na oczyszczanie organizmu, oczyszczanie krwi z różnego rodzaju toksyn i ogólnie taki właśnie wzmacniający dla organizmu.
You are my home, the light you share. You are my whole life, and stars appear. Like you got that something that keep me here.
You are my whole life. Don't you disappear. I can feel every heartbeat, holding you close to my body. Time moving slow, you're smiling. Yeah, you got me. Not even overreacting. You're like a chain reaction. I never felt this happy. Yeah, you got me. You are my whole life. Don't you disappear.
Tutaj w moim warzywniku numer dwa już mam wszystko obsiane, co chciałam na ten moment. Tutaj w tych skrzyneczkach mam zioła, to jest ruta, jaskółcze ziele. Tam w rogu są paprotki. Tutaj zasiałam rumianek. Tu obok jest szałwia, która jest wieloletnia. Obok melisa. Już sobie pomału wyrasta, chociaż w ubiegłych latach szybciej miała takie większe listki. Obok piołun. Piołun już sobie tutaj ładnie ruszył. I tutaj w takiej grządce trochę podwyższonej, bo za wysoka to ona nie jest. No ale zawsze coś. Tutaj w rogu mam szczypiorek siedmiolatkę. Tutaj obok też jeszcze mniejszy szczypiorek, ale to jest ten sam. Tutaj widzę kilka krzaczków rukoli z zeszłego roku jeszcze zostało. I to jest krzaczek Maggi. E, przy czym to nie jest lubczyk, bo wiem, że w niektórych regionach Polski mówi się na lubczyk Maggi, a to jest coś innego. To jest typowo właśnie krzaczek Maggi, który dokładnie tak samo się nazywa. I jak sobie tą roślinkę powąchamy, no to to jest tak, jakbyśmy odkręcili po prostu butelkę z przyprawą Maggi. Tutaj obok mam chyba z trzy rządki rzodkiewki. Tutaj dwa rządki cebuli. Tam posiałam rukolę teraz przed chwilą. I tutaj pod tym parawanikiem koperek. Dlatego pod parawanem, ponieważ gdyby nie był zakryty, to będzie bardzo szybko zjedzony przez ślimaki albo przez mszyce. Tutaj posiany rumianek i tutaj szpinak.
I jeszcze tutaj przy końcu grządki chyba cztery czy pięć rządków. Dzień dobry. <laughs> Rzodkiewki. Co, misiaczku? Zaraz przyjdę, tak? Daj mi jeszcze minutkę. Rzodkiewki. I tutaj pierwszy raz w tym roku wysiewałam rzodkiewkę z taśmy. I tu już widzę, ona kiełkuje sobie pomału. No ciekawe, jak to będzie. Jak ona wyjdzie z tej taśmy. Piżunia. Cześć. Cześć, Bubiś. Idziecie ze mną? No. To chodź. I teraz sobie jeszcze idziemy do trzeciej części. Tutaj w skrzyneczce lawenda. Ale coś ona tak trochę kiepsko wygląda. Tylko gdzieniegdzie tutaj wypuszcza nowe, nowe pędy. Nie wiem, bo ja powinnam ją przyciąć trochę, ale zgubiłam sekator i mam straszny problem. Eee, No gdzieś on jest. Nie chcę od razu kupować nowego, bo sekator nie jest aż taką tanią rzeczą. Może chociaż trochę poobrywam. Tutaj obok mam zasianą bylicę roczną. Głównie na nalewki, ale też na napary. Tu miejsce na pomidory, ale jeszcze wiadomo, nic tu jeszcze nie ma. Tutaj dziurawiec. Widzę, że z zeszłego roku przezimował ten, co wysiałam. Ale jeszcze tutaj pomiędzy wysiałam nową partię. I tutaj w takiej grządce podwyższonej wczoraj wysiałam rzodkiewki. I też chyba dwa rządki czy trzy takiego dużego rzodkiewa. Tutaj nagietek. To taka mała lawenda mi wyrosła. I tutaj też drugi nagietek.
A tutaj mam dziewannę od zeszłego roku. Tylko się zastanawiam, jak wysoko ona urośnie w tej skrzynce. Czy nie będzie jakaś taka malutka. O, rękawiczka. No właśnie, a później się gubią. Szósty rok mieszkam w tym miejscu i w końcu się doczekałam pierwszego foliaka. Ale od razu poszłam z rozmachem. Ma wymiary sześć na trzy metry. Także jest taki dosyć spory. Zamykane drzwiczki. Okienka. Ale już teraz tutaj czuć jest nagrzane w środku. <clears throat> Na zewnątrz myślę, jest chyba jakieś trzy cztery stopnie mniej, dobra. Uff, to już jest duszno. O, widzę jakaś dziurka. To będzie trzeba naprawić, żeby nie wlatywały różnego rodzaju szkodniki. Tutaj na spód będę sobie kładła agrowłókninę, a po bokach takie skrzynie, grządki podwyższone. I tak się zastanawiam, czy dam radę na ten <laughs> sezon to zrobić. Idę stąd, bo zaraz koty mi tu rozwalą to.